I elo, elo, zanim przejdziemy do odcinka, to chciałem wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak się tutaj znaleźliśmy i tak dalej, to wpadajcie do Smartiego, bo tam jest jakby pierwsza część odcinka z Bungee. I chciałem powiedzieć, że partnerem tego wyjazdu była marka Acer i Komputronik, więc wpadnijcie do opisu i sprawdźcie, co oni dla was przygotowali. A i wpadajcie na skysklep.pl, bo tam jest nowy dropik. A teraz życzę wam miłego oglądania.
Jak, Kebciu? Nastawienie?
Ja się w ogóle nie stresuję. Ja się bardziej stresuję tym, że dzisiaj kolacji nie zjem.
Dobra, widzę, tak to wygląda. No jest kawał byka, chociaż w kamerze nie widać, ale będzie się działo.
Czyli to zapraszam pierwszą osobę, która będzie skakać.
Bartuś, lecisz.
Gala ważeń. Ty, żeby to nie pękło.
Właśnie taka waga.
Sprawa wygląda tak, że wysłaliśmy Kebcia oczywiście jako pierwszego. Ja przyznam szczerze, że zagrałem trochę na IQ i liczę na to, że zablokuję znowu coś tak samo jak na linię, potem się nie wyrobimy, ja nie skoczę i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że tak się zdarzy.
Ale tutaj liny nie musi rzucić chyba.
Nie musi rzucić, ale wiesz, Kebcio zawsze znajdzie sposób, żeby coś sknucić.
Ciebie zapraszam już tutaj po lewej stronie sobie stań, za chwilkę będziesz ubierany i ja proszę następną osobę.
Ale coś, to jest łyda piłkarza.
Tak, Strongmana też. Wspominaj.
Zmartwiłem się, że na tą łydę to nie wejdzie, ale jednak udało się, udało się. To już jest połowa sukcesu.
Stary. To z takiej wysokości będziemy skakać, nie? O kurde, ty. O, daj sobie przodem. O, ruszyło. Tak, jasne.
Obstawiamy. W którym momencie skoku lina się zerwie i nie wytrzyma?
Wydaje mi się, że tak jak wyskoczy, to tak jak już się ta lina jakby skończy.
Ja bym obstawiał, że ona nie wytrzyma napięcia już na samym początku.
No mi się wydaje, że ten ciągnik w ogóle może być ciężko, nie? Bo już widać, że on jest tak trochę przechylony.
<laughs> Faktycznie.
Ej, Smarty, pozbyliśmy się go. Ja pierdzielę.
To proszę pana, tak jak się umawialiśmy, tam na górze go odczepiamy, nie? Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę.
Wsadziliśmy go już jako pierwszego, nie? Materiał mamy. It was just a prank, bro, i tyle.
Ja pierdzielę.
No w sumie nie wiem, co ja bym chciał powiedzieć, trochę się zestresowałem ogólnie, reasumując wszystkie aspekty. Więc temat, no tak, tak chciałem powiedzieć. Naprawdę, trochę się zestresowałem.
No dalej, skacz, bo ręce mnie bolą.
Ja pier...
Wyżej do góry, mniej więcej.
Stary, ale to jest strach.
<laughs> No tak, o to tu chodzi, żeby się trochę pobać, nie?
On to zrobi?
No myślę, że tak, zobacz, już się szykuje, no.
<laughs> Ręce mi się trzęsą.
Kurde, tu się wszystko trzęsie.
Czuję, że gotowe.
Super. No to ja zaczynam odliczać, a ty się przechylasz.
Dobra.
3, 2, 1, bungee!
Leci!
O! Ja pierdolę! Co tu się dzieje? O kurwa, czekaj, stary! Ale Hollywood! Ja pierdzielę!
Ale Hollywood, co się dzieje?
Ale Hollywood!
<laughs> On jest nienormalny.
Ej, trochę policzki mnie bolą w sumie.
Kebcio piąteczka!
Czekaj, stary.
Dobrze, fest!
O kurde, stary.
Dobrze?
Ej, a ty zajebiście, niedobrze. No, dobrze było, stary, zajebiście.
Dobrze było?
No ale policzki bolą, wiesz, ze śmiania się podobno, nie wiem, tak mi pani powiedziała.
Tak? Tu na powodzonka.
Dzięki. Bardzo dobrze było, ale jak na początku jak mi już wystrzeliło, oby taka prędkość była, poczułem wszystko, no strasznie, kozacko było.
Tak? Trochę się cykam. Dobra, ten wagaczek.
Waga, czek. Ile masz?
Bo obiad dobry zjadłem.
Ja też. Świniaka zjedliśmy ze Smartem.
Już nic nie jedliśmy dzisiaj.
Całą... Nic?
<laughs> Nie no, obiad. Obiad.
Obiad, ale to był świniak cały, nie?
Tak, tak, tak.
15 kilo.
No i 15 kilo nam doszło.
No. <laughs>
Tak, to my szczupli przecież.
No, to widać, nie?
No. Proste.
Tuna chce rozłożyć lotnię.
Ale ja to widziałem, że tak trochę rotacja była w powietrzu.
Leci. Dobra, widzę, ja się trochę cykam, przyznam szczerze. No jest strach, jest strach.
O, czekaj, bo...
Tym bardziej, że ja... Oni mieli jeszcze, on miał jeszcze doświadczenie wcześniej na tej procy.
Proca to w ogóle nie ma porównania.
To nie ma porównania?
Wiesz, to ciężko powiedzieć, co jest lepsze mi, bo procę miałem rok temu, ale wydaje mi się, że to jest dużo straszniejsze.
No. O, to ja się rzucam na głęboką wodę, ale tu przynajmniej mogę wyskoczyć, bo na procy za ciężki byłem. No i gitarka. Kamery tunę, zadzie on jest już, ty.
Pękna dźwignia.
On zaraz na Mount Everest wjedzie. Bierz go.
Trzymam się tu z tyłu, asekuruję, możesz sobie uchwycić w obie dłonie przed sobą. Ja. Spokojnie. 3, 2, 1, bungee!
Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę! Tula!
Dobra, mamy następnego. Ej, dobra, jest przypał teraz ja.
Nasik! Dobre.
Ja pierdzielę. Ale emocje są, no, jak skaczesz.
Ta?
Ja mam pytanie do siebie. Ola wie, że skaczesz?
Nie.
Mama wie, że skaczesz?
Nikt nie wie.
Nikt serio? U mnie tak samo.
Kompletnie nikt.
Kozak? No. Nie napisane, nie? O.
Bartłomiej, dla Ciebie mam certyfikat.
O kurde. O cholera.
Jak Smarty? Cykorek? Czy nie? Ale coraz bardziej, czy nie? Tak? A wiesz o tym, że Jacob ci zrobi czeka w skoku na bungee, jak nie skoczysz?
On ma?
On ma.
Nie, to ja też muszę. Tam amator skoczył, ja też.
No.
Ja na Skybase wchodziłem, a tu nie skoczę.
<laughs> No właśnie.
Tyle razy spadałem z kepciem, że już mam ograne wszystko.
<laughs>
Pierwszy.
Ogień ostatni, co?
No wy się trzymajcie! Nie widzę nic!
Widzisz mnie?
Nie widzę! Dobra, widzowie, lęk wysokości jest przepotworny, nie? Naprawdę. Wolę nie patrzeć, mam zamknięte oczy. Muszę się obaić jak kłoda. Będzie dobrze, chyba dobrze.
Ale zanim przejdziemy do skoku Smartiego, chciałem was zaprosić do wspólnej gry w World of Tanks. W pierwszej linijce opisu macie link do rejestracji. Jeżeli się zarejestrujecie z tego linku, to otrzymacie takie bonusy. 7 dni konta premium, 250 tysięcy kredytów na start oraz unikalne czołgi. Więc jeżeli chcecie ze mną i ze Smarty pograć, tutaj macie nasze linki, dodajcie nas do znajomych. I widzimy się na Twitchu, pewnie u mnie czy u Smartiego będziemy streamowali World of Tanks i grali z widzami, więc zapraszam serdecznie, linki w opisie. A teraz przejdźmy do odcinka. Kuba, lecisz!
Dawaj!
Dwie ręce mam ją trzymać?
Tak jest, chwyć sobie ją w obie dłonie, wyprostuj łokcie. Ja zaczynam odliczać, a ty się przechylasz do przodu. Gotowy?
Dobra, raz, no.
3, 2, 1, bungee!
Ja!
Hollywood! Oh shit! O! Ja o, no co zrobił to? O man! O ja pierdzielę! To był pierwszy i ostatni raz debilewy! O ja
A to przecież twój pomysł był, stary.
pierdzielę! Jak dobrze być na ziemi! Ale kozacko, nie? Jakie to jest zarąbiste uczucie. Ale zeskoczenie z tego to jest dramat. Ja miałem zamknięte oczy do góry, nie patrzyłem w ogóle.
Serio? Ty jesteś lepszy od chyba Kebcia, jak ty skoczyłeś.
Co ty gadasz?
No.
Ziemia, kochana. Witam cię serdecznie. Jak dobrze, że tu jesteś, naprawdę.
Gratki, stary.
Dziękuję bardzo.
Śmiało możesz powiedzieć, że albo nie masz lęku wysokości, albo potrafisz go przełamać.
<laughs> Nie, miałem zamknięte oczy. Super, dziękuję bardzo, zarąbiste przeżycie, naprawdę polecam, nie? Chociaż ja miałem cykora dużego. Halo? Skoczyłem! Widziałaś? Mercedesa mego chciałaś, to było pierwsze, o co poprosiłaś. Aha, no to nieźle, nieźle. Nie, powiem ci, że Chicago, Hollywood, wszystko razem, całe Stany Zjednoczone, nie? Tak mi się wydaje. Kebcio klasyczny, naprawdę ogień totalny. Nogi mi się tak trzęsą i ręce, że to się w głowie nie mieści.
Ja to się bałam, że się urwie, nie?
Aha, właśnie, że urwę. Nie, no nieźle, dzięki. Nie, no fajnie. Że co, że za gruby jestem? Aha, no. Nie no, nie no, fajnie, fajnie.
Mogę pomachać Oli?
Ola cię nie widzi, ale możesz pomachać.
Widzisz mnie? Widzisz mnie, Ola? A czemu mnie nie widzi?
No niech rozmawiamy na wideokolu.
A gdzie wy rozmawiacie?
No normalnie. Zdajesz sobie sprawę, że na Messengerze można zadzwonić normalnie, a nie wideokola robić?
Co?
No. Bo zawsze zastanawiam, po co ty do mnie tą kamerę odpalasz?
Po co tak? <laughs> Widzisz się.
Dobra, Olcia, kończymy.
Zaraz najmłodszy uczestnik. Dobrze jest?
Dobrze jest, ale nie wiem, jak będzie u góry, nie?
Planowałeś w życiu w ogóle coś takiego?
Nie, ja tu przyjechałem, żeby na komputerze siedzieć, nie?
<laughs>
Że skaczę. Pozdrawiam.
Ty, ale na przykład Cafek bardzo mało waży. Ciekawe co, czy wyżej polecisz, co?
Także możesz sobie uchwycić obie dłonie przed sobą, ja ci trzymam z tyłu, asekuruję.
O, robi to.
Jak coś, to cię złapię!
3, 2, 1, punch!
Czy on żyje?
Nie, przesada, przesada! Ja
Jest dobrze, Cafek?
Jest dobrze.
Sztosik, lubi Cafek, lubi.
Powiem wam, widzowie, polecam, ale no starałem trochę u góry.
<laughs>
W sensie na pewno wydaje mi się, że pomogło mi to, że się nie patrzyłem w dół.
Ta?
Najważniejsze, że przeżyłeś, nie?
Tak, no to jest najważniejsze, nie?
Ale lotnie rozłożyłeś, widziałem. <laughs> Idziemy do Bebzona.
Yo, yo, siemanko, Babylon.
Dobra.
Takie coś w ogóle się dostaje, jak no skoczycie.
Tak jest. Żeby nie było, że to fotomontaż, nie? Skoczyłem naprawdę. Dobra, jeszcze raz dziękujemy. Na razie, cześć.